W dzisiejszym odcinku z Pet Simulatora mamy dużo roboty, bo po pierwsze musimy sobie wydropić tego nowego huge'a walentynkowego, bo jeszcze go nie wydropiłem, całą noc otwierałem i mi się jeszcze nie udało, a po drugie musimy sobie trochę jajek za Robuxy pootwierać, no i wiadomo, hardcore musimy też trochę poprawić i na początku właśnie sobie otworzymy jedno jajko za Robuxy, znaczy kupimy takie jajko sobie, dopiero później otworzymy, no i kupimy sobie je za takiego Hellrocka, no i tutaj mamy to piękne jajko, oby coś ciekawego nam z tego jajka wypadło. I w ogóle zobaczymy, jak działa też ta animacja nowa, bo nie sprawdzam jeszcze w ogóle tego, chociaż na początku w sumie otwórzmy sobie trzy te prezenty, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo podobno to też tak samo wygląda, że te prezenty wypadają. No i zobaczcie, że te prezenty tak wypadają. Zobaczmy, co nam tu wyleci. Cyk, cyk. No niestety tutaj trzy słabe. Dobra, i tutaj ta osoba będzie obserwować to, bo w ogóle to działa tak, że inne osoby też widzą to jajko. A więc dobra, otwieramy, zobaczymy, czy się opłacało, czy się nie opłaca. I w ogóle tutaj jakiś taki bug jest dziwny, że to się, nie wiem, tak pokazuje. Dobra, zobaczmy, co nam wyleci, czy huge nam wyleci, czy coś innego. No niestety knife cat, no szkoda. No trudno, tutaj ta osoba zarobiła sobie Hellrocka, jakby nic na tym nie straciła, a więc tyle. Jeszcze więcej na pewno sobie ich otworzymy. Wyleciał nam chyba w ogóle najgorszy pet. Knife Cat, no niestety najgorszy nam wyleciał. Oby następnym razem było lepiej. I jeszcze w sumie zapomniałbym o wynikach konkursu, a więc konkurs wygrywa ta osoba, ale nie martwcie się, bo zaraz wam coś oczywiście pokażę ciekawego. Tylko na początku oczywiście wyślijmy peta wygranemu, tylko kurczę, w ekwipunku go nie ma. Tutaj do banku musimy sobie pójść. No i tutaj wypłacamy oczywiście tego pterodaktyla. Dajemy sobie nick. Tutaj oczywiście tego pterodaktyla, no i oczywiście wysyłamy tego pięknego pecika, no i pecik poszedł do osoby, która go wygrała. Ale tutaj mamy kolejnego giveawaya od FF Gatti, tutaj macie screen, jakby wypłaciłem już tego peta, więc nie mogę go w mailboxie pokazać, no ale oczywiście dziękuję FF Gattiemu za przekazanie tego peta, a więc zasady tak jak zawsze, zostawcie ładny komentarz i łapkę w górę. I tutaj jeszcze ta osoba, od której kupowaliśmy jajko, chce ode mnie kupić Hellrocki, a więc w sumie sprzedamy, bo potrzebujemy trochę gemów na oczywiście kolejne jajka. Chociaż kurczę, ten pet jest zablokowany, tu ma super teamwork. Dobra, spróbujmy teraz. Ej, tutaj tego nie, tutaj tego, tego, no i tego. Nie, mogę mu dać 4 sztuki za 43 biliony. Dobra, no i zgodził się. To jest dla nas opłacalna cena, on jest wart około 10, 11 bilionów. Dobra, 43 biliony zarobione to jest na jakieś 2, może 3 jajka przy dobrych lotach, oczywiście ekskluzywne. Ale o co chodzi z tym eventem? Czy ja mogę sobie pójść na przykład na Samurę i tam znowu jajko będzie? Czy jak to działa? Nie, czy to jest jakiś taki bug, którego po prostu Presto nie poprawił? No nie wiem, pójdźmy, zobaczmy, czy tutaj jest jakieś jajko teraz. No nie ma w sumie. Nie, może gdzieś indziej to jajko jest? Wydaje mi się, że to po prostu jakiś błąd jest chyba. Chociaż też w sumie jest jedna dziwna rzecz na spawnie. Bo zobaczcie tutaj w indeksie, jak sobie wpisujemy Safari Kot, to jest tych kotów 539 i on tutaj się w ogóle nazywa teraz Huge Scavenger Cat. Nie wiem, strasznie to pobugowane jest, jakiś stary serwer chyba znalazłem, tak mi się wydaje. I w ogóle teraz też znalazłem jedną giga, giga dziwną rzecz związaną z ekskluzyw jajkami, która podnosi wam lucka podobno. Widziałem to u Russo i Russo mówił, że to działa, więc zobaczymy. Tylko musimy sobie kupić jakiś prezent albo ekskluzywne jajko, bo wydaje mi się, że na prezentach też to zadziała. A więc pójdźmy właśnie na jakąś trade plazę, gdzie będzie chociaż prezent do kupienia. Tutaj w ogóle te pety już ktoś, widzę, po 100 bilionów wystawia, ale ich jest już, jak widzicie, dosyć dużo. Ile ich jest teraz? 4500, no to będzie ich tyle samo, co tych jesiennych, tak jak wam mówiłem. Finalnie ten pet będzie warty, nie wiem, z 25-30 bilionów. Kurczę, ale na tej trade plazie dosłownie nic nie ma. Dobra, idę znaleźć jakąś trade plazę, gdzie będzie chociaż prezent do kupienia. I znalazłem jedno, tylko takie dosyć drogie. Da się kupić za nawet 12-13 bilionów, ale dobra, dla testu kupię to jedno jajko, bo zobaczymy, czy to działa. Tylko czy to na pewno jest 16 bilionów i czy to jest nowe jajko na pewno. Dobra, jest 16 bilionów i nowe jajko. Tak jak mówię, za tyle normalnie nie kupuję, więc nie piszcie mi, że chcecie za tyle sprzedać, tylko po prostu dla testu chcę kupić jedno jajko i przetestować to. I patrzcie, teraz robimy tak, tylko muszę zobaczyć, czy mam odpalonego autoklikera na pewno. Dobra, mam odpalonego, bo to właśnie <laughs> działa z tym. Powiem wam, że nie wiem, czy to zadziała, zaraz się przekonamy. Tylko musimy się odsunąć, żebym widział to jajko. I otwieramy sobie to jajko, cyk, i ono wypada i zobaczcie, że możecie klikać na to jajko i zobaczcie, co się dzieje. Jakby tak podobno to się zwiększa laka czymś takim, zobaczymy. I zobaczcie, że ono cały czas jakby tutaj się, widzicie, kręci to jajko i się nie otwiera to jajko. Dobra, ale przestańmy klikać, zobaczmy. No niestety zwykły kot. No ale coś takiego podobno działa, żeby zwiększyć laka, bo tam też są w sumie jakby takie ikonki konieczyny. A więc może tak jest. Dobra, ale w sumie zobaczmy gifty. Może w giftach ktoś jeszcze wysłał jakieś te prezenty darmowe, to nam by się przydało. I tutaj oczywiście też wszystkie osoby przy okazji pozdrawiam. I w sumie oprócz tego też mamy dużo innych rzeczy do roboty. Tutaj pozdrawiam Fanted. O, tutaj przy okazji taki ekskluzyw, spoko, podoba mi się. No i tutaj oczywiście te scavenger caty, które też nam się przydadzą. Tutaj Piotra pozdrawiam i tutaj ktoś wysłał Huge Cupidyna w wersji Gold. To w takim razie bardzo dziękuję za tego peta. Przyda nam się, zobaczymy, jak on od razu wygląda. No i też wszystkim innym osobom oczywiście dziękuję. Tutaj ktoś 10 bilionów wysłał, Sus, no to pozdrawiam Susa. No i za wszystkie inne oczywiście te tutaj ekskluzywy dziękuję, chociaż już mam prawie pełny bank z tymi ekskluzywami, no ale no, kiedyś może coś z nimi zrobię w końcu. Dobra, ale zobaczmy tego peta w takim razie. Jak on wygląda? Zdejmijmy sobie oczywiście wszystkie i załóżmy tego jednego. No powiem wam, że fajnie wygląda ten pecik. Oby nam się takiego udało trafić. Teraz od gościa kupimy sobie jeszcze 6 jajek. Zobaczymy, czy ta metoda z tym klikaniem w te jajka działa. W sumie to chyba 5 miało być, ale on mi daje tutaj 4. I za to płacimy mu 65 bilionów, czyli po 13 bilionów sztuka. No jest to drogi biznes, ale no przetestujmy. Przetestujmy tą metodę, czy to wszystko zadziała, no jakby tu są dobre jajka. Jest ich oczywiście 5. Dobra, gościu dał ready, kupujemy te 5 jajek, proszę, żeby jakikolwiek huge nam poleciał. Dobra, ale idę na inny serwer, żeby ten gościu nie widział, jak mi coś słabego poleci, żeby wstydu nie było. Dobra, i w sumie jestem na moim privie, więc tu chyba będzie git, tutaj nikt mi nie wejdzie i nie będzie mi przynosił pecha. Pójdźmy jeszcze na The Void i oczywiście odpalmy sobie jeszcze tutaj tego laka, oczywiście serwerowego, o ile będę mógł go odpalić, bo czasem się nie da zeskrolować, a nie, dobra, teraz się da na szczęście. I dobra, pierwsze jajko w sumie tu otwórzmy, tylko może załóżmy sobie pety, żeby nie spoilerować sobie. I otwórzmy sobie tutaj jedno jajko i zobaczmy, musimy klikać w to jajko. Kurczę, nie chce się klikać w to jajko.
Czemu nie działa to? Dziwne to jest jakieś. Wcześniej działało. A może to tylko na Trade Plazie działa? Bo wcześniej na Trade Plazie właśnie otwierałem i to działało. Nie wiem, jeszcze na Tech World pójdźmy, zobaczmy, czy na Tech Worldzie to zadziała. Otwórzmy tutaj jedno, jak nie zadziała, to na Trade Plaza chyba będziemy musieli pójść. I klikamy znowu i halo, no proszę laka dodać temu jajku, no nie działa tutaj to. Czyli to chyba tylko na Trade Plazie działa z tym lakiem. Dobra, no to w takim razie pójdźmy na Trade Plazę. Jakby prawdopodobnie to nie daje nic, ale wiecie, zawsze warto wierzyć. Skoro coś tam jakby wyskakuje właśnie z lakiem, to może jakiś tam minimalny procent to daje. Dobra, i zobaczmy, czy to zadziała tutaj na tej Trade Plazie. Mamy jeszcze 3 jajka. Klikamy sobie cyk i teraz dawaj, klikamy w to jajko. No i zepsuło się, nie działa już to. A więc o co chodzi? Wcześniej działało. Nie, może to rzeczywiście coś dawało i usunęli już to. No jest to dosyć dziwne. Dobra, spróbuję jeszcze jedno. Jak to nie zadziała, to idziemy jeszcze raz na Dark Tech otwierać. Dobra, już tutaj się ludzie zbierają, dobra. No dawaj, klikaj się, nie działa to, no kurczę, zepsute to jest. No i nie, znowu knajfka. W ogóle chyba nawet żaden dobry pet mi nie wyleciał. Nie wiem, czy wyleciał mi w ogóle jakiś fajny jeden ekskluzyw? 4 knajfkaty mi wyleciały, 5! Nawet nie zauważyłem, że takiego pecha gigantycznego mam. Dobra, idziemy ostatnie jajko otworzyć na Dark Techu. Jestem w sumie ciekawy, gdzie to jajko poleci, jak będziemy stali tutaj na tym krysztale. Bo te jajka no gdzieś tam jakby wyrzuca. Zobaczymy, gdzie ono wyrzuci. No i tutaj to jajko poleciało. Dobra, tu się otwiera. Dobra, proszę, daj coś dobrego. No, daj coś dobrego, proszę. No nie, no knajfka. Ale jestem pechowy w tym niestety update'cie. 6 knife cutów mi poleciało. Jeszcze na pewno damy szansę temu, ale teraz też musimy inne rzeczy przetestować. I teraz musimy sprawdzić jedną rzecz na hardkorze, bo wy mi mówiliście, że zwiększyli cenę jajka i rzeczywiście tak może być, bo niektóre osoby pisały mi, że mają na sprzedaż, nie wiem, 50 Rainbow Legend hardcore nowych. A więc w sumie pójdźmy, zobaczmy i od razu jak wbiłem na hardcore, to tutaj jestem, a więc gitara. Zobaczmy, ile to jajko kosztuje, bo jeżeli na przykład jest droższe, to da się na pewno znaleźć stare serwery, na których jest dalej tańsze. No i jest droższe, jest dużo droższe, 4 razy droższe jest. No to musimy znaleźć stary serwer. Musimy iść poszukać jakiegoś starego serwera, bo nie wszystkie się na pewno zupdate'owały. No i w sumie długo to nie zajęło, znaleźliśmy stary serwer, na którym dalej jajko kosztuje 200 koła, tylko musimy uważać, żeby nas z niego nie wyrzuciło teraz. Tutaj mamy jeszcze, w sumie nie mamy boostów na potrójne coinsy, przydałby się boost na potrójne coiny. Sprawdźmy w sumie, jak to wygląda na Catworldzie na hardkorze, czy też się dużo farmi. Odpalmy sobie tego boosta, tego boosta, tutaj wszystkie pety załóżmy. No i pojedynczo sobie musimy tutaj to wysyłać, nie wszystkie, tylko pojedynczo. Cyk, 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 cyk. No tutaj powiem wam, że w ogóle jakby dużo więcej HP mają te wszystkie skrzynki, dziwne w sumie. Nie, no zobaczmy, ile tu się farmi. No jakby powiem wam, że i tak całkiem nieźle to leci, ale no dużo trudniej jest niż na normalnym świecie. Ciężko w sumie powiedzieć, gdzie jest lepiej. Zaraz sprawdzimy. No tak po rozwaleniu tego wszystkiego mam około 30 milionów tutaj. A zobaczmy, ile będzie na ostatnim świecie. Dajmy sobie wszystkie pety tutaj na te rzeczy oczywiście. Tutaj to dużo dłużej nam zajmie rozwalenie tego wszystkiego. No ale zobaczmy, jak to tu wygląda. No tutaj powiem wam, że dużo mniej się farmi. Czyli Catworld na hardkorze też jest OP. Nie wiem, powiem wam, że Ustawiłem pojedynczo, żeby jakby tutaj mi to zbierało tak na 5 minut i mamy 341 milionów. Ciekawy jestem, ile w 5 minut byśmy wyfarmili na Catworldzie. Nie wiem, w ogóle wyślijmy tutaj na tą skrzynkę, zobaczmy, ile tu na tika dostajemy. 324 tysiące, no to Catworld jest OP. Dobra, zróbmy to w taki sposób. Pójdźmy sobie tutaj, odpalmy tego boosta, tego boosta, no i przez 5 minut po farmie na Catworldzie zobaczymy, ile uda nam się tej waluty wyfarmić. Oczywiście tutaj, w tym miejscu. W ogóle zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać, ile będziemy naraz dostawać z tymi potrójnymi coinsami serwerowymi. No nie no, zdecydowanie więcej jest. Zdecydowanie więcej jest. W 5 minut myślę, że możemy spokojnie z powyżej biliona wyfarmić. Dobra, po farmie tak 5 minut zobaczymy, ile tego będzie. Dobra, i dosłownie w jakieś 5-6 minut wyfarmiłem 1,3 biliona, więc dużo. Myślę, że tyle nam na trochę wystarczy. Pójdźmy na shop i zobaczmy, ile będziemy mogli za to sobie otworzyć. Oczywiście tych jajek, czy wylecą nam jakieś ciekawe. Tutaj to, a tu w sumie mam podpalane. I w sumie niech mi dropi wszystkie mityki, no i legendy niech dropi mi w wersji gold tylko, bo tak to szybko by nam się ekwipunek zapełnił, obstawiam. No i tak samo, wiadomo, Rainbow niech też dropi legendy. No i zobaczymy, ile zajmie nam otworzenie za to wszystko i czy coś ciekawego nam w ogóle poleci. No i niestety koniec taniego otwierania, ten serwer też już się zupdate'ował, a więc prawdopodobnie do jutra wszystkie serwery się zupdate'ują, ale zobaczmy, czy coś ciekawego nam wyleciało za to, co udało nam się otworzyć. No tutaj nam 3 goldy wyleciały, jeżeli chodzi o mityki, nie, w sumie tutaj jeszcze 2 są, czyli 5 nam wyleciało. Tutaj w ogóle shiny legenda nam wyleciała gold. No trochę nam tego wyleciało. Dobra, ale dalszym progresem zajmiemy się w następnym filmie. Wy oczywiście możecie sobie sprawdzić film z mojego drugiego kanału, no i do następnego.